Z Chróścic do Wambierzyc jest około 130 km. Potrzebujemy na przejechanie tej trasy około 2 godzin. Jak to robili nasi przodkowie, odwiedzając od co najmniej połowy XIX wieku to sanktuarium maryjne ziemi kłodzkiej, tego niestety nie wiemy.
To, że od co najmniej 1837 roku nasi mieszkańcy odwiedzali ziemię kłodzką, wiemy między innymi z odręcznego zapisu na jednym ze starych modlitewników pielgrzymkowych. Co prawda zapis dotyczy miejscowości oddalonej niespełna 10 km od Wambierzyc, gdzie jest sanktuarium Matki Boskiej Bolesnej. Chodzi o Alt Wilhelmsdorf, obecnie Stary Wielisław. Pielgrzymowanie do Wambierzyc sprzed około 180 lat było całą wyprawą. Jak przebyć te 130 kilometrów? Furmanką, pieszo? Kolej jeszcze wtedy nie istniała. Drogi były bardzo złe. Więc jak nasi mieszkańcy tu w te okolice docierali, pozostaje zagadką. Na górze Kalwaria w roku 1725 wpleciono terenową, krętą i relatywnie długą drogę krzyżową z zbudowanymi później masywnymi stacjami. I by nadać obchodom i towarzyszącym ich czytań i wezwań odpowiednią aurę, stworzono wiele wersji modlitw, rozmyślań, czytań i śpiewów. Każdej grupie pielgrzymkowej przewodził przewodnik, zwany w dawniejszych czasach śpiewakiem. Szczególnie w pierwszej połowie XX wieku zorganizowane grupy pielgrzymkowe obligatoryjnie obnosiły podczas obchodów kaplic kalwaryjskich figurę. Naszymi przewodnikami byli Andreas Weber, Paweł Grygulec, Piotr Weber, Antoni Weber, Adolf Piotr Weber, a od roku 1996 jego synowie Jerzy do roku 2006 razem z Korneliuszem i Korneliusz samodzielnie do chwili obecnej. Od wielu już lat pielgrzymki do Wambierzyc są bardzo liczne.
Kiedy podstawowym środkiem lokomocji była kolej, z chróścickiej stacji kolejowej wyruszano w piątek późnym popołudniem na stację Wrocław nad Odrze. Najczęściej tramwajem dojeżdżano do stacji Wrocław Główny, a stamtąd przez Kamieniec Ząbkowicki docierano wczesnym rankiem do Barda i od razu rozpoczynano drogę krzyżową na tzw. Kopiecyk. Po zejściu z Bardzkiej Góry w kościele następowało przywitanie pielgrzymów, ucałowanie cudownej figurki i odprawiano mszę, po której na wzgórzu różańcowym odprawiono różaniec. We wczesnych godzinach popołudniowych z Barda udawano się pociągiem przez Kłodzko na stację kolejową w Ścinawce Średniej, a stąd było już tylko 6 kilometrów do Wambierzyc. I bez względu na pogodę drogę tę trzeba było pokonać pieszo. W niedzielne popołudnie był czas powrotu. 6-kilometrowy marsz na stację do Ścinawki Średniej, a potem przez Kłodzko, Wrocław do Chróścic. Jeśli pociągi nie miały większych spóźnień, cała podróż trwała od 6 do 8 godzin. Kiedy podróżowanie pociągiem przestało być efektywne, a większość pielgrzymów zaczęła dojeżdżać do Wambierzyc samochodami lub nawet autobusami, wtedy zmieniła się kolejność pielgrzymowania. Najpierw udajemy się do Wambierzyc, a dopiero potem w niedzielę najczęściej do Barda Śląskiego.
Taka nasza największa pielgrzymka, bo w sumie mamy stałe takie trzy, Wambierzyce, Trzebnica i Góra Świętej Anny, ale ta wambierzycka jest największa, gdzie nie tylko ilość mnie cieszy, bo w zasadzie zawsze się ponad 300 osób przez tą pielgrzymkę przewija. Pierwszego dnia około 200, prawda? Potem część odjeżdża, ale znowu podobna część dojeżdża do Barda na drugi dzień, czyli w sumie około 300 osób. I co jeszcze, nie tylko ta ilość, ale także to, że tam jest przekrój od takiego dziecka, często jeszcze noszonego, bo nie jest w stanie chodzić, po 80 parę letnią osobę, prawda, która jeszcze jest i idzie. I kolejna rzecz, na tej pielgrzymce, na tych naszych obchodach kalwaryjskich jest skupienie, jest wsłuchanie się w to, co przewodnik czyta, jest wspólny śpiew, jest modlitwa. A przecież to jest około 200 ludzi, że trudno w górkach ich objąć nagłośnieniem, prawda? Oczywiście nagłośnienie jest, ale to tak niełatwo taką grupę objąć w całości, prawda? Więc to jest taki właśnie bardzo miły element, pobożny element, że tak powiem, tej naszej grupy zawsze.